Witam serdecznie wszystkich w hali OSiR, przepełnionej, jak widać za mną, zumbą. Jest to pierwszy mikołajkowy maraton zumby w Brodnicy. Organizujemy wspólnie razem Klub Seven, Zumba Duo, czyli Maciek Zajda, nieobecny w tej chwili na scenie, oraz Robert Kuciński. Witam serdecznie. Razem wspólnie z Klubem Seven przy współpracy z Osirem organizujemy ten maraton. Na scenie trzy grupy. Magdalena Przybysz z Bydgoszczy, która w tej chwili właśnie skończyła, która jest rezydentem tutaj na Osirze, a także oprócz nas, czyli Zumba Duo, Iwona Kuźma, reprezentująca Studio Impact. Zumba no, dopiero tutaj raczkuje u nas w naszym kraju, jednak na całym świecie jest znana już od ponad dziesięciu lat. Zapoczątkował ją Beto Perez, który wymyślił coś, e, taką alternatywę dla fitnessu. Fitness, wiadomo, jest zamknięty w pewnych ramach, natomiast zumba, zumba jest otwarta. Zumba jest na zasadzie zabawy, na zasadzie karnawału latynoamerykańskiego, pamiętając oczywiście o tym, żeby oprócz dobrej zabawy również było ruch przede wszystkim, no oraz spalanie, prawda? Na tym cała rzecz polega. Tak, tak jak powiedziałem, jest to pierwszy maraton. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będziemy organiza- organizować ich więcej. No i ten mikołajkowy wpisze się na stałe do kalendarza imprez brodnickich. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Bueno, mi gente, y ahora hora de bailar. Comenzamos suavecito con la mano para adelante, para adelante, para arriba, para arriba, de nuevo, para adelante, para adelante, para arriba, para arriba, rápido, para adelante, para adelante, arriba, arriba, para adelante, para adelante, arriba, arriba, para adelante, para adelante, arriba, arriba, para adelante, para adelante.
Bueno, mi gente, ya bailaron con las manos y con los pies. Ahora respóndanme, ¿ok? ¿A dónde le gustan las mujeres?
Aquí, aquí.
¿Y cómo es que le hacen los hombres?
Así, así.
¿A dónde le gustan las mujeres?
Aquí, aquí.
¿Y cómo es que le hacen los hombres?
Así, así.
¿A dónde le gustan las mujeres?
Aquí, aquí.
¿Y cómo es que le hacen los hombres?
Así, así.
Mueve la colita, mamita rica, mueve la colita. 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 Llegó la hora de bajar, así que todo el mundo, suavecito, suavecito, para abajo, eh, eh, para abajo, para abajo, para abajo, ahí, suavecito, ahora, relajadito.